Czy wiesz, jak poprawić sobie nastrój? Czy wiesz, co jest czynnikiem, który generuje to, że przez cały dzień będziesz czuł się dobrze? Czy wiesz, dlaczego jest to ważne dla naszego zdrowia i dlaczego wiele osób nie docenia tego, jak śpimy i na czym śpimy? Oczywiście możesz pominąć ten filmik i stwierdzić, że kolejna wariatka próbuje cię na coś namówić i będzie teraz chrzanić przez dwie trzy minuty o tym, co powinieneś robić. Nie, nie będę cię namawiać. Możesz pominąć ten filmik, ale chciałabym tylko jedno, o jedną rzecz cię poprosić. Pomyśl, zastanów się nad tym. Często mamy zły nastrój. Próbujemy sobie go poprawić poprzez na przykład czekoladę, używki typu alkohol. Kupujemy też często papierosy, żeby się uspokoić i nie zdajemy sobie zupełnie sprawy, ile wydajemy na to kasy. Część osób na przykład też ćwiczy, chciałoby się szybciej zregenerować, mimo tych ćwiczeń wcale nie czuje się lepiej, a powinno. Szukamy przyczyn wszędzie. Chodzimy do fizjo. Oczywiście to jest okej, ale chodzimy na przykład do fizjo. Je, to jest, to tak jak mówiłam, to jest okej. Ale wydajemy też na to jakąś kasę. I oczywiście ktoś nas postawi na nogi, ale okazuje się, że co? Dalej robimy błąd, który wyklucza to, że mamy lepszy nastrój, dobre samopoczucie, chce nam się żyć, że nawet y, efekty naszej diety nie są takie, jakbyśmy chcieli, ale wydajemy jednocześnie masę rzeczy na tabletki przeciwbólowe, na maści przeciwbólowe, czy na właśnie, tak jak mówiłam wcześniej, polepszacze nastroju. A nie bierzemy pod uwagę tego, że gdybyśmy mieli dobrze dobrany materac i wyspalibyśmy się, mogłoby się okazać, że trzy czwarte tych rzeczy nam nie jest potrzebne. Że to, co sobie wyćwiczymy, wypracujemy, często niszczymy tym, że śpimy na tak naprawdę byle czym. No okej, ktoś powie, pomijam to, baba znowu coś będzie chrzanić, będzie namawiać nas na lepszy materac, skąd mamy wziąć na to kasę? No ale pomyślmy, jeżeli byśmy pole- policzyli wszystkie te wydatki na na przykład właśnie używki, słodycze, a napoje energetyczne, różne inne polepszacze nasze nastroju, jeżeli byśmy nie musieli wydawać kasy na maści przeciwbólowe, to o ile czulibyśmy się lepiej i wstawalibyśmy niezestresowani, bez wszelakich bóli. Więc dlaczego nie myślimy w ten sposób? Jakbyśmy przeliczyli tą kasę, którą na to wydajemy, okazałoby się, że stać by nas było na naprawdę fajny materac. Jeszcze gdyby był dobrze dobrany, to moglibyśmy spokojnie się wysypiać, co powodowałoby tak, szybko, szybszą regenerację naszego ciała, wyeliminowanie pewnych czynników, które powodują stres, co za tym idzie gorsze funkcjonowanie naszego organizmu, a co za tym idzie przypadłości różnego typu. Ale oczywiście nie musisz mnie słuchać, możesz to pominąć. Jak ci nie zależy na twoim zdrowiu, na, zdrowiu, na zdrowiu twoich bliskich, zdrowiu twoich dzieci, to możesz powiedzieć, kolejna głupia reklama, mam to gdzieś. Ale jeżeli Przemyślisz to i jeżeli dało Ci to do myślenia, to co powiedziałam, może spróbuj podejść, może spróbujemy dobrać materac, który spełni Twoje oczekiwania, zarówno zdrowotne, jak i, i finansowe. No i spróbujemy dobrać produkt, który pozwoli Ci wreszcie odpocząć, wreszcie obudzić się wyspanym, zregenerowanym, no i oczywiście niezestresowanym i cieszącym się z życia. Zapraszam, Sklep ulica Przemysłowa osiem oraz w w w kropka meble forever kropka p l.